8 stycznia 2012 roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zaprasza na 20. finał. A ja już wam mówię krótko, tego dnia oj się będzie działo.
Całej mojej służby zawodowej jako prokurator Prokuratury Powszechnej, a potem prokurator Prokuratury Wojskowej, nigdy nie przyniosłem ujmy Rzeczpospolitej Polskiej.
A Polish military prosecutor defends a military investigation into a plane crash that killed Poland's president 2 years ago. But Mikołaj Przybyl cut the news conference short, saying he needs a break, and seconds later shoots himself. Reporters found him lying in a pool of blood.
Szanowni Państwo, nie jest łatwo żegnać panią Wisławę Szymborską, poetkę, noblistkę, damę Orderu Orła Białego. Nie jest łatwo, bo wiemy, że nie ceniła sobie oficjalności, że żałowała czasu na ceremonię, że chciała mówić i uczyła nas, jak mówić, jako zwykły człowiek.
Tego słuchać i chcę ją oglądać.
Wolnej Polski już nam nie ukradną, tego słuchać i ją oglądać. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam.
Ja! Wat een mooie goal! Błaszczykowski. Ah, schitterend! Formidabele goal! Van Persie. Dit is de kans.
Hij is de held. Hij is de held. Hij is de held. Hij is de held.
En Shevchenko. Toch Andrei Shevchenko. Subliem. In de slow motion nog 10 keer mooier. Van der Vaart schiet. Van der Vaart, doelpunt! Het toernooi van de hoge verwachtingen heeft niet meer dan louter teleurstelling opgeleverd.
Björn Kuipers uit Oldenzaal, inrukken nu, zegt hij.
Ah, Panenka. Het is een prachtige goal van David Silva. Hier de goal, 2-0. Jordi Alba. Spanje pakt de Europese titel en doet dat in grootste stijl.
Władysław Serafin przerywa milczenie i na konferencji prasowej mówi, że to nie on nagrywał byłego prezesa Agencji Rynku Rolnego, a kamera. Władysław Serafin składa do prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa polegającego na niedozwolonym upowszechnianiu materiałów zarejestrowanych. Tymczasem stołeczna prokuratura wszczyna śledztwo w sprawie braku kontroli nad spółką Elewarr. Afera taśmowa ujawnia skalę nepotyzmu i kolesiostwa w zatrudnianiu ludzi koalicji PO-PSL w państwowych spółkach i ministerialnych departamentach.
Konkretnie o te dwa momenty, kiedy Władysław Serafin najpierw odsłania, a potem zasłania obiektyw kamery. Dziś Serafin się broni, ale w dość zaskakujący sposób.
Kamera nagrywała, nie ja.
Najpierw mówi, że taśm nie nagrywał, potem, że nikt go nie inspirował.
Nikt za mną nie stał.
Nikt mnie nie inspirował. Z nikim się nie układałem. Dla nikogo nie pracowałem. Nikt mi nie kazał tego zrobić, nikt za tym nie stoi, nikt mnie nie szantażował.
A na sam koniec dodaje, że taśmy nie istnieją, a winne są media, które nakręcają atmosferę.
Rozpoczyna się uroczystość podpisania wspólnego przesłania do narodów Polski i Rosji. Pod dokumentem w imieniu Patriarchatu Moskwy i całej Rusi podpis składa patriarcha Cyryl I. W imieniu Episkopatu Polski dokument podpisuje przewodniczący Konferencji Episkopatu arcybiskup Józef Michalik.
Od dziś Polska jest członkiem Europejskiej Agencji Kosmicznej. Umowę o przystąpieniu podpisali w Warszawie wicepremier Waldemar Pawlak i dyrektor generalny agencji Jean-Jacques Dordain.
Jest bardzo wyjątkowy dzień dla Polski, dla naszego przemysłu, dla naszej gospodarki, dla naszej nauki. Mamy okazję wchodzić w ten zorganizowany już bardzo bezpośredni tryb współpracy i zaangażowania w działania ESA. I to, co jest tu bardzo ważne, to otworzenie wielu nowych możliwości.
Solidarność to brzemiona jedni drugich noście, jeden z drugim. Nigdy jeden przeciw drugiemu.
Przebrała się miarka. Przebrała się miara zła, którą mamy w Polsce. I my, Polacy, polscy patrioci, mówimy nie. Mówimy nie przede wszystkim tym wszystkim, którzy odmawiają nam praw, bo odmowa prawa do nadawania na multipleksie przez telewizję Trwam to nie jest odmowa dla jednej grupy, to nie jest odmowa dla jednej telewizji, to jest odmowa budowania w Polsce pluralizmu.
Tutaj, tutaj do mnie do środka. Tu jeszcze poproszę do mnie. Tu spojrzenie poproszę.
Było, ale no cóż, decyzja należy do FIFA. Tutaj widzimy, już kibice zaczynają powoli się nudzić i ona nie zapadnie, nie udziela żadnych wypowiedzi medialnych. Tyle z pozycji murawy, panowie, oddaję głos.
Dziękujemy, jest z nami Marek Citko, zdobywca bramki na Wembley.
Witam serdecznie.
A tutaj widzimy, że jednak jest dobra informacja, da się biegać po tej murawie i to dosyć szybko. A tutaj nie widzę, że masz tole na nogach, tylko normalne gdzieś buciki sportowe i przyczepność, Marek, bardzo, bardzo dobra.
Dlatego ja mam propozycję, żeby nasza drużyna wyszła. Jeżeli Anglicy nie wyjdą, to mamy walkover.
I to jest sposób na to pierwsze zwycięstwo nad Anglią od 39 lat.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. To jest na początek tych eliminacji jakaś taktyka. Myślę, że to jest boisko.
Źle dobrał obuwie ten ochroniarz, zobacz. <laughs> Chyba w lankach biegnie.
Ale cóż za radość, zobaczmy, no niesamowite.
Dzisiaj podejmować jakieś trudne i pod wpływem gorącej chwili decyzje, ale przygnieciony tym ciężarem odpowiedzialności, jeszcze raz powtórzę, nie czuję się prezesem, ale sługą i dlatego w podzięce przed całym stronnictwem do tej służebnej roli w tym geście, tym gestem się posłużę.
Tego stopnia, że powiem, kompetencji.